Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. W okresie wielkanocnym czytamy zarówno dzieje apostolskie, które mówią o, o tym, jak obecność Chrystusa zmartwychwstałego jest przeżywana, widziana, doświadczana w Kościele pierwotnym, jak i czytamy też Apokalipsę, która nam ukazuje kres dziejów, czyli do czego ta moc zmartwychwstałego, obecność zmartwychwstałego prowadzi. I oczywiście to, do czego prowadzi, nie jest opisane w szczegółach, choć wizje są, Jana są dość szczegółowo opisane, to jednak i tak nie do końca te szczegóły rozumiemy. No bo czynię wszystko nowe, a my żyjemy w tym, co stare, więc tego nowego nie potrafimy sobie wyobrazić. Natomiast jedną z takich cech tego nowego świata, do którego zmartwychwstały Chrystus nas prowadzi, to jest dzisiaj przedstawione w obrazie odnowionej Jerozolimy, Nowej Jerozolimy, to, że będzie to przybytek Boga z ludźmi. Przybytek to pierwotny sens namiot, zamieszkanie Boga. On będzie Bogiem z nimi. To jest aluzja do imienia Emanuel, Bóg z nami. A więc bliskość Boga, takie przebywanie Boga wśród nas, zjednoczenie z Bogiem. To jest ta istota tego nowego świata, odnowionego świata.
Jak to dzisiaj przeżywamy? Słowo nowe, nowe mieliśmy dzisiaj nie tylko w Apokalipsie jako zapowiedź gdzieś kiedyś tego nowego świata, ale słyszeliśmy też słowa Jezusa z ostatniej wieczerzy. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali. Nowość świata, do którego Chrystus zmartwychwstały prowadzi, jest przez nas doświadczana nie poprzez ćwiczenie wyobraźni i próby zrozumienia wizji apokaliptycznej, tylko przez ćwiczenie się w miłości braterskiej, z tym przekonaniem, z tą wiarą, że właśnie, że tam, gdzie miłość, tam jest Bóg. Ten świat ostatecznie jest, będzie przemieniony przez Pana Boga i będziemy doświadczać, że On zamieszkuje wśród nas. Dziś zamieszkuje wśród nas. Dziś doświadczamy tej nowości świata, tego odnowienia przez Pana, wtedy, kiedy się wzajemnie miłujemy. Przykazanie nowe wam daję, chociaż sformułowane już bardzo dawno, ale jednak nowe, ze względu między innymi na nowe możliwości wypełniania tego przykazania, bo to właśnie Chrystus zmartwychwstały daje siłę do życia w nim. I jak daje tą siłę, to odwołamy się do pierwszego czytania. Tak niewinnie brzmiące zdanie mówi bardzo dużo. Paweł i Barnaba wrócili do Listry, do Ikonium i do Antiochii, umacniając dusze uczniów. Spójrzmy na kontekst tego zdania. Niedługo wcześniej w Listrze modlitwa Pawła doprowadziła do uzdrowienia człowieka, który nie chodził od urodzenia, miał chore nogi. Ten cud najpierw wywołał entuzjazm, ale też zazdrość. I doszło do tego, że Żydzi przybyli z Ikonium i z Antiochii, podburzyli tłum, także w tej Listrze Pawła ukamienowano. Kamienowanie to jest zadanie śmierci przez tłum rzucający kamieniem, tak jak Szczepana. Pawła obrzucono kamieniami, musiał dostać w głowę i stracić przytomność, że wywleczono go poza miasto, no bo morderstwo takie, no, afera się zrobi, więc wyciągnąć ciało, zostawić i uciec. A Paweł Odzyskał przytomność, wstał, no, otrzepał się, chciałoby się powiedzieć, chociaż o tym już nie ma w dziejach apostolskich. I właśnie wrócił do Listry. I więc właśnie tam przybyli do, z Ikonium i z Antiochii, żeby podburzyć tłum i go ukamienować. On wrócił do Listry, poszedł do Ikonium, poszedł do Antiochii, by umacniać duszę uczniów. Oczywiście nie, żeby się mścić na tamtych, tylko zostawił swoich, zostawił tych, których przekonał do Ewangelii. A więc wrócił ich umocnić, ustanowić hierarchię kościelną pierwszą i pójść dalej. Szaweł był przy kamienowaniu Szczepana. Która odwaga nam się bardziej podoba? Człowieka, który pała żądzą zabijaniem i gotów jest uczynić wszystko, nawet rzucać kamieniami w kogoś innego, narażając się o oskarżeniu o samosąd. Czy też odwaga człowieka, który z miłości do uczniów wraca tam, gdzie go ukamienowano, gdzie może go spotkać to samo przecież po raz drugi. To przykazanie nowe jest nowe dlatego, że jest czynione siłą zmartwychwstałego. I miłość jest odważna, jeżeli jest właśnie z Bogiem. Mamy być naśladowcami Boga, ale właśnie w tym. I nasza obecność w świecie, nasze działanie, nasze pragnienie, by ten świat właśnie był nowy, żeby ku dobremu szły zmiany. Z jakim zaangażowaniem to czynimy i jaka jest nasza odwaga? Czy odwaga postawienia na swoim, odwaga jakiejś fałszywie rozumianej asertywności, mam odwagę odmówić, jak mnie ktoś o coś prosi. Mam odwagę zrobić po swojemu. Czy mam odwagę przełamać jakieś konwenanse, obyczaje, zrobić coś takiego dziwnego, czego inni nie robią, właśnie żeby zwrócić na siebie uwagę. Odwagę mówienia, osądzania, mówienia ostrymi słowami, formułowania łatwo i szybko sądów, tak że komuś jakby nóż wbijał. Czy to jest odwaga taka, o jaką nam chodzi? Czy też odwaga, która płynie z miłości Tej jednej. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. I Jezus siebie daje. Jezus jest odważny, gdy bierze krzyż na ramiona i gotów jest umierać. Jest odwaga taka, która nie waha się zranić kogoś innego. Jest taka odwaga, która nie waha się siebie ofiarować, siebie poświęcić. O jaką odwagę nam chodzi? A zwłaszcza wtedy, kiedy w grę wchodzą jakieś religijne argumenty, spory, racje, dążenia. Tym bardziej trzeba nam stawiać to pytanie, czy o sprawy religijne nie walczymy jakąś taką, z taką no, pokraczną odwagą, która jest, z której wynika ranienie kogoś i, i która jest pozwalaniem sobie na y, jakieś agresywne emocje i tak dalej. Ale też nie tak, właśnie ten przykład Pawła uczy nas też nie takiego rozumienia miłości, że to jest jakaś słabość, że y, miłość to znaczy ustępować, że, że miłość to znaczy nie mieć odwagi odmówić, że tak pozwolić sobą y, przewodować przez innych, że nie mam swojego życia, bo, bo wszyscy czegoś chcą ode mnie i jestem taki no, pełen miłości, czyli róbcie ze mną co chcecie. Właśnie jedno i drugie, miłość i odwaga. Odwaga zadysponowania sobą, a nie, że ktoś mną dysponuje, ale miłość, bo zadysponowanie jako ofiarowanie siebie. A więc Bóg, który zamieszkuje wśród nas, takiego nowego świata się spodziewamy i odkrywamy ten nowy świat już obecny w spełnianiu przykazania miłości. I nie tyle szukamy obecności Bożej w ten sposób, czy, czy doświadczam, że Bóg jest blisko, czy czuję obecność. Nie, nie szukam obecności takiej jakby zewnętrznej, że znakiem, że Bóg jest blisko, jest to, że Bóg mi sprzyja, że spełnia moje oczekiwania, że jest tak, jak ja bym chciał, że urządza się świat według tego, że, że to odkrywanie Pana Boga jest o wiele głębsze nawet niż odczuwanie, bo, bo On nie jest kimś naprzeciw, tylko jest we mnie i właśnie w moim czynie. I, i miłość chrześcijańska rozumiemy ją jako y, czynienie dobra, ale y, płynące z pragnienia czynienia dobra. Pragnę i czynię.
I, i wtedy no, zdarza się, że człowiek nie odczuwa. Przykładem takim sztandarowym na nieodczuwanie Pana Boga jest Matka Teresa, która całe życie, no, większą część życia oddała najuboższym, umierającym i była znakiem takiej Bożej dobroci, a sama tego nie czuła, ale była zjednoczona w czynie z Panem Bogiem, już bardziej się nie da. Właśnie jest coś głębiej niż, niż odczuwanie. Zjedno, jest zjednoczenie głębsze niż polegające na czuciu. Bo, yy, zjednoczenie przez czyn, płynący ze wspólnego pragnienia tego czynu. Niech więc to przykazanie nowe daję wam brzmi w nas jako zaproszenie do tego, by przeżywać obecność Chrystusa zmartwychwstałego. Z wiarą, że to podjąć Jego wezwanie znaczy działać taką mocą, odwagą przemieniającą świat, czyniącą już dzisiaj świat nowy według zapowiedzi Apokalipsy.